A ty kurwa wszystko wiesz, wszystko jesteś, wszędzie byłaś.
No, ty kurwo.
Dobrze, Rudy,
Zamknij pizdę, kurwa, Rudy.
Co ty gadasz w ogóle?
Kto?
Co ty powiedziałaś?
Na perma ją wyjebałam, znalazłam.
Tak nie, no i tyle, i to jest koniec. Tak nie mówimy, to po pierwsze.
No.
Bardzo brzydko powiedziałaś.
Przepraszam państwa.
I'm sorry, Twitch Administration, I'm sorry.
Teraz to już za późno. Teraz to się sama ukarałaś, już się nigdy nie zobaczymy.
Teraz to się
Co powiedziała, bo ja ją na perma wyjebałam.
Nie pochwalam takiego zachowania, nie, nawet ci nie mogę powiedzieć.
Powiedziała?
Napiszę ci.
Ja ci powiem, ja ci powiem.
Co powiedziała?
Ała no!
Przepraszam, wybaczcie mi.
Wypierdalaj ty kurwo mi stąd, bo cię... Daj mi pistolet, nie mam. Nie, nie popieramy takich rzeczy, ty kurwo, a ty mówisz tak? Jesteśmy partnerami tego budynku, kurwo. Łamię cię. Kurwo, nie mogę...
Traf chociaż.
Dobrze, odsuńcie się.
Ała! <laughs> Babcia! O kurwa. Co tam się